Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krystek, a to jest kolejny odcinek SimCity Build. Moi drodzy, dzisiaj jak będziecie to oglądać, no to prawdopodobnie, nie uprzedzam, ale prawdopodobnie jestem w Pruszkowie z moim tatą i robię u niego. Jeśli nie będę, no to nie będę, będę tutaj w domu. Ale jeśli będziecie to oglądać, to mam nadzieję, że już będę w Pruszkowie. Jeśli nie, no to nagram jeszcze coś jutro. Bo to jest na jutro. Ja nagrywam dzień do tyłu, czyli jest dzisiaj wtorek, a ja nagrywam to na środę. I tak. Odbierzemy sobie podateczek. 10 tysięcy! Widzę, że tu mamy dwa młotki. No i skrzynka. Otwieramy i o, ładnie, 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 ładnie. I co? No niestety nie mam. Co my tu mamy? Tu nie ma chemikaliów ani nasionek? Zaraz się pójdzie. Tylko tak. Tu 3 na 2. To też 3 na 2. O cholera. Dobra. Budujemy ten. Co my tu potrzebujemy? Ojej. O, nasionka potrzebuję, a tutaj miareczki najgorzej. To jeszcze dwa młotki muszę wyprodukować. Dobra. Dwa młoteczki, a ja najpierw odwiedzę Daniela. Bo to trzeba było odwiedzić, no nie? No. Trzeba odwiedzić Danielka, żeby było. Mamy Daniela. I mamy coś do niego do kupienia. O, jak dobrze. No i widzicie, od razu mi humor poprawił. No i o, deszczyk pada. I prezencik. Dwa nasionka jeszcze. Kim jesteś, czy my się znamy? Dobra. Ach, zaswędział mnie nos. Właśnie tak możecie słyszeć. Nie. No dobra. To zaraz się zrobi. Tylko to. A jeszcze przed tym. Dobra, to rozbudujemy. Rach. Ciach. Płach. Hucia.
I mamy... Nie mamy miarek. Dobrze. Popierdzielimy sobie. O! Dobra, dobra. Mamy chemikalia, bo mi potrzeba, bo statek przypłynął. No to sobie weźmiemy chemikalia. Bardzo dobrze. Potrzebne mi to, potrzebne mi to, żeby już nie było. I potrzebne mi jedna chemikalia. Jedna tylko. Po co? 176 tysięcy. No dobrze. 24 level. No to... Ma... Nie ma jeszcze, to 24. Klub to ma senior. Angielski. Rywalizacja burmistrzów. Ranga rywalizacji 7. Liga Podmiejska 30 125. I ranga wojenna 4, a na 4. Ulubiona katastrofa, ogromny kamienny potwór. I zdobyte medale. Pochłaniacz energii. Zaopatrzenie wojenne. Siewca zniszczenia. Taktyka wojenna. I mistrz wojny. Takie ma. No to hop. I tak. Statki. Wow, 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 chłopy. Wow, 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 spokojnie. Dobrze. Teraz tak. Ej, kurwa. Odpłyń. Mamy 12 tych. Co on chce? Nie. Oni są potrzebne. Nie. I? Nie. Właśnie, mogę już... Nie to! Rozbudować? Nie. Kurde. Dobra, co ten chce? Łopatę i nasionko. O cholera. Eha, tu dwa motki plastiku. Łopatę. Nasionko. Łopata będzie się robić, no dosyć 30 minut, no ale dobra. Jeszcze 2000 i będziemy mieć wyż demograficzny. Potrzebny mi plastik. Słabo. A cement sobie weźmiemy. A co? Cement! 3 łopaty! Ja pierdolę. Gwoździe. Deski. O, no dobra. Co? Kto kupił coś? Nie ma, dobra. Zdążyłem! Zdążyłem z łopatami, dobra. Nice. O, jeden cement. Czy nasz własny burmistrz nie mógłbym tutaj mieszkać? Zaraz sobie... Czekajcie, bo mi napisali, to ja sobie odczytam, co tam napisali.
Dobra. Teraz tak, nasionka potrzebuję. Nie, to już mam brud tego 10 aż. No to nie ma. To niech sobie zniknie. Bo nie będziemy patrzeć. A co my tu mamy do wykonania? Aha. Nie mam tego. Tej maski oddechowej. Cholercia. Dobra, odświeżymy sobie. I nie ma. Kurde, nasionek potrzebuję. Plastiku też. Plastiku też. Aha. Plastiku też. Nasionek potrzebuję. Wow, co to jest za teren? Mroźne fiordy. Wow. Powiem tylko wow. Można tu coś budować dalej? O, można tu się tu przejść. O, ładnie. I tu. Wow, nice. To mnie zachwyca. Ech, zaraz, kim jesteś? W przypadku wyborów masz mój głos. Super. Co to jest? By wejść w centrum eksportu, wróć do swojego miasta. A, to jest koniec towaru. Centrum eksportu? Wow! To jeszcze nie miałem tego i jestem ciekaw. Co tu się stanie? Co ty chcesz? Nasionko, no kurde mol, no. A ten chce miarkę jedną. No nie ma nasionek, naprawdę, no. Ech, mogę iść po trawę. Wiecie co to jest? Dwie miarki, zajebiście. Nie! Nie mam. Nie mam miejsca. Ja Nie mam miejsca. Nie mam po prostu miejsca. 5.
Ja pierdolę. Dobra. Co on chce? 8? Nie. Ty co chcesz? Dwie? Dobra. O! No dobra. <laughs> Który się wybudował taki, co nie... Co na poziomie 24 będzie. Mać, no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę! Deski, chemikalia, warzywko, dobra. Może być. Kurde molno. Shit. Co ten chce? Nie! O. Co chcesz? Plastik, super. Jest! Mamy 16 poziom. Mamy co? Zdrowie. Czyli szpitale. I to mnie niepokoi, bo niedobrze, kolejny problem mamy. Nie mam gdzie kurwa tego postawić. Chociaż, ej, czekajcie. Ty? O Jezu, za duże. Epsteina. O, to. Tutaj. To będzie dobrze. Tu. Jakby tylko ten parczek przestawić tutaj. I tą wodę przestawić gdzieś tutaj. O. To będzie tak. O, ładnie. To. Teraz jakoś to tu. Okej. Okay. O, w mordę. Ten. Co on jest? 32 tysiące, nie mam tyle. Cholera. Uwielbiam ten przychodnie nawet. Co tu mamy? Szpital potrzebny migiem, lekarz, karze. Cholera. Jak to zrobić? O! Dobra. Mamy to.
Chyba że... Co tu jest? Posterunek. Nie mogę go przestawić. Co by tu przestawić? O. To. Gdzieś tu. A dać... Nie. Cholera jasna. Zaraz. To jest woda, tak? Przestawić tu. Posterunek. O właśnie. I zdrowie. O. 21 tysięcy. Cholera nie ma. Mała przychodnia. Dobra. 11 tysięcy. No jeszcze trochę brakuje. Jakbym to postawił tutaj, to by było, ale potrzebuję 21 tysięcy. Dobra. Dobra, dobra, że lubisz tą przychodnię. Nasionko. Nasionko. Młotek. To, jarki. Nasionko. Cholera jasna. Co? Buduj Ministerstwo Projektów Epickich. O proszę! Mamy Ministerstwo Projektów Epickich. Sobie to zbuduję gdzieś tu. O. Bo tak o niech stoi. Dobrze. I co? Masz dość czekania na wyprodukowanie materiałów? Produkuj je szybciej dzięki żetonom przyspieszenia. O, żeż ty. Rzeczywiście. Co to klej? Farba. Klej. To potrzeba. Godzinę. Witam burmistrzu. Istnieją jeszcze lepsze żetony przyspieszenia. Musisz awansować, aby je odblokować. 20 żeton szybki jak lama. Żeton szybki jak lama. Żeton szybki jak gepard. 24 poziom. No dobrze. No niestety. Nie ma jak na razie. Nie dzięki. Burmistrzu, pora wziąć sprawy w własne ręce, zbudować plażę. Ale nie to. Nie to, chłopie, nie to! Dobra, chociaż to dobre. I tak, potrzebuję... Jest nasionka.
Klej dwa razy. Najpierw nasiona. 3, bo 3, bo potrzebne są 3. Dobra, wybudujemy to jeszcze i zajmiemy się zdrowiem w następnym odcinku z Sim... Stół! O! I jak podoba Ci się nasze miasto, burmistrzu? Super! Ładne. Dobra. I za jeden, jedyny, moi drodzy, level będziemy mieć to. Centrum rywalizacji. Także co? Budujemy i kończymy. Tutaj i tutaj. Dobra. Moi drodzy, na dzisiaj kończymy. I co to jest? Ministerstwo Projektów Epickich. Dobra. Także dzięki wam wszystkim za oglądanie. Poczekamy, aż to się wybuduje. I naprawdę kończymy, kończymy, kończymy. Tu zaraz, kurde, i pamięć tak zrobi, że znowu będę musiał nagrywać odcinek od nowa. Tylko że nie mam tutaj zapisanego save'a. I to jest kurna problem. Także ten. Czekam, aż się wybuduje. 191 osób. Ale jaja. Facebook. Jeszcze tylko 10 dni. No. No panie, szybciej się buduj! Jest. Dobrze. Tutaj 6 kowadeł, ale to już w następnym odcinku, także dzięki wam wszystkim za oglądanie. Jeśli ktoś nie subskrybuje kanału, kliknijcie czerwony przycisk pod spodem i dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o nowych filmach na tym kanale. A my widzimy się już jutro w następnym filmie, także trzymajcie się, no i pa pa.